Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Smakiem Tradycji. Dziś zabieram Was prosto do Muzeum Zamoyskich w Kozłówce, gdzie przygotujemy kolejną tradycyjną potrawę. Ale zanim przygotujemy Wam tą potrawę, pokażemy Wam przepiękny ogród. Chodźcie razem ze mną. Nowy odcinek, nowe miejsce. Zanim pokażę Wam, jak przygotować kolejną tradycyjną potrawę, chciałabym, żeby pani Grażyna Antoniuk powiedziała nam co nieco na temat tutaj ogrodu. Dzień dobry, witam Panią bardzo serdecznie i tak jak wspominałam, chciałabym, żeby Pani powiedziała naszym obserwującym, naszym widzom coś o ogrodzie, bo jest niesamowicie pięknie i myślę, że Państwu się na pewno tutaj podoba. Prosimy kilka słów o ogrodzie.
Dzień dobry, dziękuję bardzo i bardzo się cieszę, że mamy taką możliwość zaprezentowania w kolejnym odcinku właśnie tego niezwykłego ogrodu. Pałac w Kozłówce, zgodnie z osiemnastowieczną modą, położony został między dziedzińcem a ogrodem. Każdy z tych elementów jest istotny i bardzo ważny. Dziedziniec, który wprowadza nas w założenie, dzisiaj wygląda dokładnie tak jak sto lat temu. Odtworzony został w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, ale na podstawie archiwalnych fotografii. Czyli układ kwater, układ trawników jest dokładnie taki sam. Ogromny trawnik wypełniony jest pięknymi dywanami kwiatowymi i zachęca do przejścia na stronę wschodnią, gdzie mamy ogród francuski, barokowy, a po obu stronach angielski park leśny. Drzewostan oczywiście jest uzupełniany nowymi nasadzeniami, ale w znacznym stopniu jest zabytkowy i wiele z tych drzew pamięta jeszcze rodzinę Zamoyskich. Dziedziniec zachęca do przejścia na stronę wschodnią, gdzie znajduje się barokowy ogród francuski i angielski park leśny. Leśny, bo ma właśnie taki charakter leśny, pełno w nim romantycznych, nastrojowych alejek i urokliwych zaułków. Drzew jest bardzo dużo, wiele gatunków. Są dęby, klony, lipy, graby, buki, a nawet tak egzotyczne jak sosna wejmutka. Oczywiście są uzupełniane nowymi nasadzeniami te obszary leśne, ale znaczna ich część to jednak drzewostan zabytkowy i wiele z tych drzew pamięta jeszcze rodzinę Zamoyskich, a siedem z nich zyskało sobie status pomnika przyrody.
Natomiast część środkowa, wzorowana na ogrodach wersalskich, to typowy ogród francuski, barokowy, także odtworzony. Odtworzony w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, ale na podstawie zachowanych planów osiemnastowiecznych, planów z założenia kozłowieckiego. Więc ten układ kwater geometryczny jest dokładnie odwzorowujący tamten ogród. Są tu szpalery bukszpanowe, są tu tuje i setki karminowych róż. Są także dwa rozaria. Jedno mamy w części centralnej ogrodu francuskiego, drugie za oficyną północną i znajduje się w nich kilkadziesiąt gatunków i odmian róż. I zapewniam, każda z tych odmian zasługuje na uwagę, zachwyt i podziw. No i czegoż chcieć więcej? Pełno tu kwiatów, mnóstwo tu kwiatów, mnóstwo tu kolorów, zapachów, dźwięków z ptasich koncertów, więc chyba warto tu chwilę odpocząć w tym pięknym parku, w tym ogrodzie tysiąca róż, dla zdrowia, dla relaksu, dla przyjemności.
Ja myślę, że na pewno warto jest tutaj przyjechać, na chwilę przysiąść przy tym, w tym pięknym ogrodzie, posłuchać śpiewów, śpiewu ptaków, podziwiać piękno przyrody, piękno róż. I my teraz Państwu pokażemy z bliska, jak to piękno wygląda. Także zanim pokażemy, jak przygotować tradycyjny przepis, zobaczcie sami z bliska, jak wygląda tutaj piękna przyroda, piękny ogród. Każdy z nas kocha naleśniki. Czy jadano je kiedyś? Oczywiście, że tak, dlatego dziś pokażę Wam, jak przygotować leguminę z krajanych naleśników. Przepis jest naprawdę banalnie prosty i właśnie o to w tym chodzi, że przygotuję dla Was prosty przepis, który przygotujecie dosłownie. Samo przygotowanie w piętnaście dwadzieścia minut plus pieczenie i pyszny deser lub śniadanie jest gotowe, ale o tym przekonacie się sami. Chodźcie tutaj bliżej, zobaczycie, jak taką leguminę przygotować. Ja za chwilę Wam pokażę również ten tradycyjny przepis, ale w nieco odnowionej wersji. Pokażę Wam sprawdzony przepis na pyszne naleśniki, bardzo proste w przygotowaniu. Oczywiście będą one tak samo krajane jak tradycyjna legumina. Zobaczcie sami, chodźcie tutaj bliżej.
Rozpoczynamy przygotowanie leguminy od tradycyjnych, zwykłych naleśników. Także do miski dodajemy jedną szklankę mąki. Mąki pszennej, oczywiście mąkę pszenną możecie zamienić na mąkę orkiszową. I za pomocą tej szklanki będziemy przygotowywać cały przepis, bo do tej szklanki teraz dodajemy jedną szklankę mleka. Potrzebujemy jedną szklankę mleka, trzy czwarte szklanki wody mineralnej, gazowanej najlepiej, dwa całe jaja, a także trzy łyżki oleju lub trzy łyżki rozpuszczonego masła. My tutaj mamy naprawdę gorącą temperaturę, także dodajemy bardzo roz-, ciepłe takie masło. Do środka całość mieszamy i nasze ciasto na naleśniki za chwilę będzie gotowe. Jeśli chcecie, możecie użyć tutaj cukru wanilinowego, ale nie jest to konieczne, bo legumina nasza będzie zawierała czekoladę. Zobaczcie, nasze ciasto na naleśniki jest już prawie gotowe. Na chwilę odstawimy go na, na bok i zajmiemy się przygotowywaniem kolejnych składników. W tym czasie możecie nastawiać patelnię, bo będziemy smażyć naleśniki z obu stron do zarumienienia. Nasze ciasto na naleśniki jest już gotowe, dlatego wylewamy porcję ciasta. Pięknie rozprowadzamy ciasto po patelni i czekamy, aż nasze naleśniki nam się usmażą.
Tralala, uhaha, słodkie jagody. Zbierała Kasia, tralala, uhaha, słodkie jagody.
Zobaczcie, nasze naleśniki są już gotowe, piękne, cieniutkie, usmażone. Zaraz będziemy kroić je w takie kluseczki, cienkie paseczki. Zobaczycie, ale przygotujcie sobie również w tym momencie cztery białka. Cztery białka oddzielcie od żółtek.
Białka ubijajcie na sztywną pianę. Nasze białka są już ubite, zobaczcie sami, także teraz czas na krojenie naleśników. Z jednej porcji, którą Wam powiedziałam, powinno wyjść dwadzieścia naleśników. Bierzemy sobie takich dziesięć naleśników i kroimy je na początku w paski. Naleśniki teraz kroimy w taką grubą kostkę, żeby powstał nam taki makaron jak na łazanki. Zobaczcie, nasze naleśniki są już gotowe, pokrojone są w taką grubą kostkę. Teraz naleśniki wymieszamy z odrobiną masła, ale wszystko przełożymy do formy. Naleśniki przekładamy. Naleśniki przekładamy do formy do zapiekania. Do naleśników dodajemy masło. Może być rozpuszczone lub takiej konsystencji jak ja tutaj mam. Mamy naprawdę upał, także nie trzeba go rozpuszczać. Do masła i do naszych pokrojonych naleśników dodajemy tarte migdały. Migdały są już starte na tarce. Teraz prawie ostatnia czynność, a mianowicie gorzka lub mleczna czekolada, siekana lub tarta na tarce. Z racji dzisiejszej temperatury nasza czekolada już prawie popłynęła, dlatego my pokroimy ją drobno i dodamy do ubitych wcześniej białek. Czekoladę naprawdę dość drobno siekamy.
Jak nazbierała, Odpoczywała, bo się nikogo tralala, uhaha nie spodziewała.
I tak pokrojoną czekoladę dodajemy do naszych ubitych białek. Całość dokładnie mieszamy. I tak przygotowaną pianę z białek wykładamy na nasze naleśniki. Białka po upieczeniu troszkę nam podrosną. I nasze danie prawie jest gotowe, bo teraz wystarczy je zapiec. Także chodźcie teraz razem ze mną, idziemy zapiekać naszą leguminę.
Bo się nikogo tralala, uhaha nie spodziewała. Przyjechał do niej Jasieńko młody, oddaj mi, Kasiu, tralala, uhaha, słodkie jagody. Oddaj mi, Kasiu, tralala, uhaha, słodkie jagody.
Nasze kolejne tradycyjne danie jest już gotowe. Za chwilę pokażę Wam, jak ono wygląda w środku. Jak mogliście zobaczyć, jest naprawdę bardzo proste w przygotowaniu, a ta unowocześniona wersja przygotowania naleśników ułatwi Wam jeszcze tą sprawę w przygotowaniu tego dania. Oczywiście zachęcam do przygotowywania tych tradycyjnych przepisów. Tutaj wystarczyłoby tylko zmienić ilość jajek i żółtek, a wszystko robi się dokładnie tak samo. A zobaczcie teraz, jak to danie wygląda w środku. Oczywiście każdy może udekorować to danie tak jak chce. Ja mam niestety tylko jeden listek mięty, w sumie dwa, bo nasze upały to spowodowało, że tutaj nam wszystko zwiędło, ale dekorujcie jak chcecie. Mamy tutaj czekoladę, migdały tarte. I teraz możecie cieszyć się smakiem razem ze mną, ale teraz zobaczcie, ja za pomocą łyżki za chwilę wyjmę kawałek i pokażę Wam, jak wygląda w środku.
Teraz legumina jest bardzo znana w wersji z kaszy mannej. Naleśnikowa jest mniej znana. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę, jak wygląda na talerzu, ale zobaczcie, jak wygląda w tym naczyniu po upieczeniu. Czekolada pięknie rozpłynęła się, popłynęła w nasze naleśniki. Białka pięknie ścięte i danie, które świetnie sprawdzi się na desery, ale także myślę, że Wasze dzieci będą zachwycone, kosztując takiego dania.
Kasia się prosi na litość Boga, słoneczko nisko, tralala, uhaha, daleka droga. Słoneczko nisko, tralala, uhaha, daleka droga.
Ja swoją porcję mam już na talerzu. Pozostała porcja myślę, że również zniknie w okamgnieniu. Wszystko prezentuje się rewelacyjnie. Ja już wiem, jak smakuje, bo przygotowuję ją nie pierwszy raz i mam nadzieję, że Wam zasmakuje i będziecie się cieszyć smakiem razem ze mną. Mam nadzieję, że kolejny tradycyjny przepis Wam się podobał i przygotujecie ten przepis w swojej kuchni. Ja teraz zbieram się za jedzenie. Życzę Wam cudownego popołudnia i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!